Siemanko, stwierdziłem, że nagram sobie filmik z GTA, ponieważ jakbym miał nagrywać z Fortnite'a, to by po prostu mnie to jakby... Ja nie lubię grać w Fortnite'a i stwierdziłem, że nagram filmik dzień jako pracownik firmy taksówkarskiej i po prostu będę jeździł taksówką. Widzimy się na miejscu. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że po prostu, ponieważ będę się wzorował Kaluchem trochę, tylko że on gra na modach, a ja nie będę grał na modach, ja gram na fabule. I chciałbym jakby, że każdy like to będzie 1000 dolarów dla Franklina, ponieważ on ma o wiele większą, jak to powiedzieć, on ma o wiele większą aktywność. No i po prostu jeden like to będzie 1000 dolarów. Już prawie dojeżdżam, więc nie będę robił cięcia. Dobra. Chciałbym powiedzieć, że gram na Xboxie jak coś. O nie, nie ma taksówek. Będę musiał chyba zadzwonić i ukraść. Dobra, to jak przyjedzie taksówka, to się widzimy. Dobra, już mam taksówkę, teraz czekamy na jakiś wolny kurs. Chwila. O, dobra, jedziemy po najbliższy. Zrobimy sobie tak 3 kursy, żeby ten odcinek nie był za długi, żeby was nie zanudzić. Dobra, wsiadaj, panie. 2 kilometry. Trochę nagram, trochę przytnę. Czy ja tu zjadę? Dobra, zjadę tu jakoś. Może sobie skrócę o kurde, dobra. Ten skrót to nie był dobry skrót. Dobra, widzimy się, jak będę, albo jeszcze chwilę nagram. Chciałbym was zachęcić do subskrybowania kanału, żebyście lajkowali, ponieważ w lajkowaniu pomożecie dużo Franklinowi. Jeśli, raczej jak uda mi się odblokować komentarze, to po prostu napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie kontynuowanie tej serii jakby. I jak, no i jak napiszę, jak będzie przeważała ten ilość głosów, że no tak, to no to będę kontynuowała, jak nie, to nie będę nagrywał tego, czego wy nie lubicie. Ale też chciałbym nagrywać to, co ja lubię, więc żeby też nie było na siłę. Dobra, widzimy się, jak dojadę. Dobra, już dojeżdżam powolutku. A, jeszcze mogę wspomnieć o tym, żebyście jakby, znaczy jak mnie hejtujecie, to tak naprawdę to świadczy tylko o waszym dobrym wychowaniu.
Ponieważ tak naprawdę ja mogę się z tego śmiać, trochę mi nabijacie, że tak powiem, aktywność. No i świadczy to waszej głupocie po prostu. Jedziemy po kolejnego klienta. Jezus Maria. Nie potrafię jeździć. Dobra. Jak mało mówię, to po prostu się trochę stresuję i mam nadzieję, że jak będę nagrywał więcej takich dłuższych odcinków, to się trochę odstresuję. I nie no, musiał. Jakby nie będę się tak trochę jąkał, bo tak trochę się jąkam. Dobra. Więc też w dużej części materiału po prostu będę trochę mniej mówił. I myślę, że po jakichś tam po paru odcinkach się już trochę rozkręcę. I też weźcie pod uwagę, że już miałem wczoraj nagrany i zmontowany odcinek, ale stwierdziłem, że jest trochę za bardzo, po pierwsze za długi i też nie będzie chciało się wam oglądać ponad 20-minutowego filmiku, ponieważ mało mówiłem tam. Po drugie, prawie w ogóle tam nie mówiłem, tylko coś tam powiedziałem, a czy no tylko się przywitałem, zachęciłem do subskrybowania, no i tak naprawdę cały odcinek byłem cicho. Dobra, widzimy się, jak będę trochę bliżej miejsca docelowego. Dobra, już praktycznie dojeżdżam. Tam sobie zaznaczyłem punkty na później, ale na to to nie zwracajcie uwagi. Jeszcze ten. Potem to będzie ostatni kurs, bo chyba zrobiłem już 3 kursy. I potem pojedziemy do domku, możemy raz zainwestować w giełdę, bo tu akurat chyba niedaleko mam do domu. Widzimy się, jak będę w domu. Dobra, jesteśmy w domu praktycznie. Teraz idziemy do sypialni. I sprawdźmy, czy nam się będzie opłacało inwestować w tą giełdę. Nie, internet, pieniądze i usługi. Liberty City National. Zainwestujemy sobie cały hajs. Zmiana. Life Inventor według mnie się opłaca, ponieważ jak jest taki mega duży spadek, to on powinien urosnąć. Widzicie, on teraz spada i możliwe, że za chwilę troszkę urośnie. Więc kupujemy za całą sumę. Raz sobie zainwestujemy i będę kończył odcinek. <clears throat> Chwilę to potrwa.
Powiadomienie mi przyszło. Potwierdź konto. O 1 dolar akurat mi został. Zapisujemy grę. I teraz nie zapisujemy, tylko klikamy B, jeśli gracie na Xboxie. Pieniądze już są. Wychodzimy na 0, czyli możliwe, że za chwilę, ponieważ było na 0 i ciągle jest na 0, więc możliwe, że po prostu jeszcze raz się prześpimy i znowu wyjdziemy na plus po prostu. A jak teraz nie wyjdziemy na plus, to trzeba będzie to sprzedać, ponieważ jak po prostu co jakiś czas to może spaść za chwilę, więc najlepiej to sprzedać, jak znowu będzie na 0. No i znowu jesteśmy na 0, ja bym to już po prostu sprzedał i wyjdziemy na... Co? Czemu straciłem? I dobra, ja chyba się na tym zbytnio nie znam, ale straciłem 2,5 tysiąca, co jest? Sprawdźmy to. To jest trochę niepewne. To też jest niepewne. Ja spróbuję teraz zainwestować w tą, która idzie jakby do góry. Ta idzie do góry i ta nie spada tak zbytnio drastycznie, czyli jak spadnie, to nie spadnie jakoś bardzo. I też jest w takiej idealnej właśnie cenie, tak mi się wydaje, ponieważ zawsze jak kupowałem taką od 50 do 70, to wychodziłem na plus. I kupowałem po prostu też odpowiednią ilość tych akcji. I możecie mi powiedzieć, czy jest jakby lepsza jakość nagrywania niż ostatnio w tym filmiku z GTA, jak wam mówiłem o tej akcji, o tym, jak inwestować w tą giełdę, ponieważ mam mikrofon podpięty i może będzie trochę lepiej. Możecie mi potem napisać w komentarzu, jak odblokuję oczywiście. No i jesteśmy na zero, ja to chyba już sprzedam. I znowu my się jesteśmy 1000 do dołu. Ja nie wiem, jak ja mam w to inwestować. To spadało, czyli teraz powinno chyba spadać z powrotem, więc w to bym nie inwestował. Nie wiem, czy to nie jest to samo. Nie. To też bym nie inwestował. To leci, spadł. Możemy spróbować. Najwyżej się trochę straci. Bo ogólnie zauważyłem, że jak inwestowałem poprzednio w ten Live Vendor, to miałem zarabiałem po 8 tysięcy, a teraz stracę, ciągle tracę i nie wiem, od czego to zależy. Jakby w przeciągu inwestowania tego straciłem już 4000, więc trochę dużo według mnie. Dobra, czekamy.
Nie zapisujemy. I mogę wam powiedzieć, że jak zyskacie, to jeszcze możecie jakby <clears throat> zapisać grę, tylko że trzeba wyłączyć autozapis. No nie wierzę, przez przypadek. Trzeba wyłączyć autozapis i zapisywać ręcznie, to wtedy będą większe szanse na zyski następne, jak będziecie kupowali podobne akcje. <clears throat> Przez przypadek zapisałem i nie wiem, czy to nie zależy od tego, że też może spaść teraz akcja, jak zapisałem dwa razy. No i jesteśmy 30 dolarów do przodu. Możemy spróbować iść jeszcze raz spać. A jak spadnie o trochę, chociaż tu aż tak nie ma czasu, żeby spaść, ale jak spadnie, to od razu sprzedajecie. Nieważne, czy delikatnie spadnie, ponieważ jak spadnie delikatnie, to potem mocniej spadnie i będziecie stratni. No i no jesteśmy stratni. Dobra, to sprzedaję, bo to nie ma sensu. I zachęcam do subskrybowania mojego kanału, wklikania lajków, żeby pomóc Franklinowi w zdobyciu większej ilości pieniędzy, ponieważ jak widzicie, teraz dużo stracił w giełdzie, więc może pomożecie mu chociaż wbić 4000 dolarów. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!